Wyobraźnia to zdolność przywoływania i tworzenia wyobrażeń w naszych myślach. Te powstają w naszych umysłach dzięki odbieranym z rzeczywistości różnym aspektom życia. Odbieramy je poprzez swoje zmysły, a kotwiczą się one w naszych umysłach, ale też w naszych ciałach, dzięki przeżywanym emocjom. Już w starożytności Arystoteles poświęcił tej kwestii całkiem dużo czasu i rozważań, udowadniając, że są różne zasady, którym można dedykować tworzenie się wyobrażeń w naszych umysłach. Te powstające na podstawie doświadczeń, wcześniejszych wspomnień, mogą się w różny sposób w nas kotwiczyć. Nieodzownym jednak jest to, jak kotwiczą się wspomnienia i wyobrażenia za pomocą emocji. Im silniej czegoś doświadczymy, niezależnie od tego, czy w pozytywny, czy w negatywny sposób, zostanie to z nami prawdopodobnie na długo. Mam nadzieję, że również z Wami na długo zostały te dobre i radosne chwile dzieciństwa, te momenty, w których czuliśmy się swobodni, jakby na świecie nie było żadnych granic, kiedy naszej wyobraźni nie stawiano żadnych murów. Kiedy dziewczynka w plastikowej koronie w lustrze widziała prawdziwą księżniczkę, a chłopiec dobywający spróchniałego patyka widział w tym piękny, lśniący miecz. Mały Juhasek przechadzał się beztrosko od Giewontu aż po Kasprowy Wierch. Na co dzień musiał wypasać owce swojego ojca, ale on jednak wolił zostawić tę robotę psu i wybierał się na wędrówki po pięknych Tatrach. Tak hasając od jednej góry do drugiej, pewnego dnia spostrzegł jaskinię. Bijące z niej zimno i wilgoć w pewien sposób przyciągały go do siebie i kazały mu tam wejść. Mimo że cichy głos w jego głowie, prawdopodobnie głos rozsądku, nakazywał trzymać się od tego miejsca z daleka. On jednak wszedł. Po cichu, po omacku chwytając się każdej ściany, aż nagle usłyszał coś, czego nigdy by się nie spodziewał. Rżenie koni? Ia! Wybrzmiało w jaskini. Nagle otoczyło go jakieś dziwne ciepło. Te wszystkie bodźce sprawiły, że się potknął i sprawił tym ogromny hałas.
To wybudziło śpiącego rycerza. Juhas spostrzegł cały szereg lśniących zbroi śpiących wsparte o swoje miecze. Nagle usłyszał: Czy już czas? Na początku nie odpowiedział, bo nie wiedział, czy pytanie było kierowane do niego. Ale wtem rozległo się powtórne: Czy już czas? E, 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 nie, e, chyba nie, odpowiedział przerażony Juhas, bo nagle jego oczom ukazał się potężny rycerz, który kierował to pytanie właśnie do niego. My, rycerze, zaklęci w tych skałach, czekamy na moment, aż ludzie staną się dobrzy, będą mieli czyste serca i będą pragnęli walczyć o swoją wolność. Gdy przyjdzie ten moment, że ludzie będą gotowi, wszystkie hufce rycerzy dosiądą swych koni, a następnie ruszą w dół gór, by pomóc ludziom walczyć o ich wolność. Gdy ostatnie słowo wybrzmiało w jaskini, rycerz ponownie zapadł w sen, wsparty o swój miecz. Juhas nie wiedział, czy przewrócił się i uderzył w głowę tak mocno, że to wszystko mu się właśnie przyśniło, czy to zadziało się naprawdę. Wiedział jednak, że musi pobiec prosto do domu i opowiedzieć o tym wszystkim mieszkańcom swojej wioski. Kiedy tylko dotarł, wszyscy jednym hurtem krzyknęli: Niemożliwe! Pokażę wam. Ruszyli więc z powrotem w góry w poszukiwaniu tajemniczej jaskini. Chodzili cały dzień i całą noc. Jaskini nie odnaleziono. Młody Juhas szepnął do siebie: To jeszcze nie czas. W ten sposób, kiedy byłam małą dziewczynką, mój tata układał mnie do snu. Sadzał mnie w naszej sypialni, otuloną w ciepły, puszysty koc, zapalał małą lampkę na stoliku nocnym, a następnie karmił moją wyobraźnię potężnymi olbrzymami, odważnymi rycerzami i pięknymi księżniczkami. Każdej nocy przed snem moja głowa piękna była obrazów, o jakich tylko ja mogłam śnić.
Wiele lat później dowiedziałam się, że kiedy byłam małą dziewczynką, to krótko po wprowadzeniu się do naszego pięknego dwupiętrowego domu moi rodzice mieli bardzo duże problemy finansowe i nie zawsze starczało na opłacenie rachunków. Czasami brakowało wody, prądu czy ciepła. Więc otulanie mnie w kocyk, a następnie zapalanie małej lampki było po prostu formą oszczędności, a nie tylko narzędziem do karmienia mojej wyobraźni. To jednak nie powstrzymało mojego taty przed tym, aby zbudować we mnie kreatywność, karmić moją wyobraźnię najpiękniejszymi z możliwych historii, ponieważ te ja mogłam wykreować sama. On dzielił się ze mną tylko pewną formą, słowami. Cała reszta pozostawała w mojej głowie. I tak jest również z wami, moi drodzy. To, co nas otacza, to, co odbieramy swoimi zmysłami, to tylko pewna wersja rzeczywistości. To od was, od waszej wyobraźni, determinacji i kreatywności zależy, co z tym zrobicie. Zachęcam do tego więc, aby pielęgnować w sobie swoje dziecko i od czasu do czasu przeczytać jakąś bajkę, przeczytać jakąś legendę albo pójść do kina i zobaczyć ją na ekranie. Dzięki temu te dobre emocje zostaną z wami na długo.